Kolejny sprzęt audio na warsztacie, tym razem Yamaha, stereofoniczny odbiornik, amplituner, model R X trzysta dziewięćdziesiąt sześć R D S, wzmacniacz w ładnym stanie, jeśli chodzi o wygląd, nieporysowany, panel niepobijany, wszystkie gałki kompletne, zanieczyszczony lekko. Co mu dolega? Generalnie sekcja wzmacniacza działa poprawnie, przynajmniej tak, przynajmniej tak miałem mówione, tak, tak dotarł do mnie na, na warsztat, że wzmacniacz działa. Problem jest z sekcją tunera, a mianowicie nie stroi. Tuner nie stroi, nie zatrzymuje się automatyczne wyszukiwanie, brak stereo. Także wskazuje wszystko na to, że gdzieś jest uszkodzenie w sekcji tunera. Być może głowica, być może wystarczy jakieś strojenie dokonać. Nie wiem, z jakiego rynku jest ten amplituner. Także wszystko wyjdzie w praniu. Pokrótce budowę, może mówimy sobie. Także cudów nie ma. Weźmiemy śrubokręt, śrubokręt, śrubokręt. Na samym środku widoczny dość duży wyświetlacz. Poniżej linijka przycisków programatora stacji. Poniżej korektor regulacyjny, gałki od tonów niskich, wysokich, balans i to, co w każda Yamaha ma przeważnie, czyli tak zwany płynny, płynny kontur, płynne loudness. Można sobie płynnie regulować podbicie tonów wysokich, niskich. Następnie mamy selektor wejść. Jest on już cyfrowy, czyli yy, przełączany jest mikrostykami. Wszystko odpowiada mikroprocesor za wybór źródeł i odpowiednie przełączanie gałka głośności. Wygląda, jakby była z metalu, nie z tworzywa. Selektor wyjść głośnikowych, para A, para B, złącze, inaczej gniazdo, duże jack słuchawkowe, włącznik i tryb standby, ponieważ odbiornik pracuje z, ze zdalnie sterowanym pilotem, jest zdalnie sterowany z pilota. I tu mamy sekcję od F M, czyli R D S, wyłączenie, włączenie, F M A M, przycisk strojenia góra-dół, Mono stereo, pamięć, edycja, nie wiem czego, czy edycja zapamiętanych stacji. To zobaczymy sobie w praniu. Tutaj wyszukiwanie po tak zwanym rodzaju stacji, czyli możemy sobie szukać po, po rock, po jazz, po sportowe wiadomości i tak dalej. Wyszukiwanie stacji po znaczniku. No i tyle, co więcej. Sprawdzimy sobie zaraz, czy faktycznie tuner nie stroi i gdzie może być problem. Zajrzymy do środka. Standardowo trzeba będzie wykonać tutaj może sekcja, sekcja selektora wejściowego jest cyfrowa, więc to nam odchodzi czyszczenie selektora wejściowego, ale na pewno do wyczyszczenia będzie potencjometr głośności, potencjometry w, w sekcji korekcji dźwięku. Na pewno do czyszczenia będą, myślę, że załączane są prze, prze wyjścia głośnikowe na przekaźnikach, więc przekaźniki albo do wymiany, albo do czyszczenia. To zweryfikujemy. No i przede wszystkim regulacja toru wysokiej częstotliwości, strojenie tunera, strojenie sekcji wzmacniacza małej częstotliwości. Na pewno sprawdzimy sobie prąd spoczynkowy, wymienimy pastę pod tranzystorami mocy. Sprawdzimy losowo, w jakim stanie są kondensatory elektrolityczne. To jest takie must have, które musi być wykonane przy przeglądzie amplitunera, ponieważ amplituner od razu leci do właściciela. Także właściciel chce, żeby był w pełni sprawny. Nie zależy mu tylko na wzmacniaczu, ale też na poprawnie działającym tunerze. Więc rozkręcamy. Tak wygląda nasza Yamaha w środku. Na pierwszy rzut, co się tutaj daje zobaczyć, to amplituner jest bardzo czysty w środku, nawet nie zakurzony. Płyty czyste, bez śladu ingerencji innych serwisantów, także powinno być wszystko ok. Jestem dobrej myśli. Zasilacz pomocniczy od standby, transformator kształtkowy zasilacza, dwa kondensatory filtrujące napięcie zasilania końcówek mocy. Tak jak myślałem, mamy przekaźnik od wyjścia głośnikowego, także jego sobie musimy sprawdzić stan jego styków i oporność. Płyta wejść, yy, sekcja tunera w tym miejscu znajdująca się. No i Cała płyta w panelu przedniego z y, mikroprocesorem do obsługi y, wyświetlacza, potencjometry, nie widzę jakiej to marki, ale potencjometry od, od yy, korektora, potencjometr Alpsa, z tego co widzę, yy, zmotoryzowany do, do głośności. Nie ma selektora wyjściowego, czyli tak jak mówiłem, jest to na kluczach. Selektor wejścia jest na kluczach, rozwiązany cyfrowo. Tu jeszcze widzę przełącznik od impedancji, wyboru impedancji kolumn zasilających, także on przełącza, jak widzę, uzwojenia na transformatorze, czyli de facto sterujemy tak jakby mocą wyjściową wzmacniacza w funkcji obciążenia, impedancji obciążenia wyjść. Także on na pewno do czyszczenia musi pójść i to na pewno zrobimy. Tranzystory są oryginalne w końcówce mocy, niewymieniane, niegrzebane. Sankeny. Jest to para dwa S A szesnaście dziewięćdziesiąt cztery i dwa S C czterdzieści cztery sześćdziesiąt siedem w obu kanałach. Oryginały Sankena, także fajnie, że nie grzebane, nie ruszane. Ja podłączam zasilanie i szukam usterki w tunerze, czy usterka tkwi w głowicy. To jest głowica, czy już w układzie pośredniej częstotliwości dekodera stereo dalej na tej płycie. Także to sobie sprawdzimy. Załączamy zasilanie i sprawdzamy. Amplituner uruchomiony, wyświetlacz sprawny, wejścia przełączają się, potencjometr balansu przerywa, odcina lewy kanał, także do czyszczenia. O, przerywa lewy kanał. Potencjometr głośności również wyczyścimy, sprawdzimy, czy równo wzmacnia. Yy, źle powiedziałem, ponieważ jak przyjrzałem się wewnątrz, to kolumny są nie załączane przekaźnikiem, tylko yy, isostatami, więc isostaty do czyszczenia obowiązkowo, bo przez nie idzie sygnał na kolumny. Tamten przekaźnik, który Wam pokazałem, to jest od przekaźnik od zabezpieczenia. Czyli jeżeli wszystko ok, to on załącza zasilanie na końcówkę mocy.
A wybór źródeł, inaczej wybór par głośnikowych niestety jest, niestety albo stety na isostatach. To nie jest gorsze rozwiązanie, jeżeli są czyste isostaty, wszystko będzie ok, także na pewno je wyczyścimy, a teraz zajmiemy się sekcją tunera. Ja podłączę antenę i zobaczymy. No, jest. Mamy antenę i sprawdźmy. W tym momencie wyciszył nam układ. Aha. Coś tam gra. W auto wycisza nam, a w manualnym wyszukiwaniu coś tam gra. Dobra, spróbujmy coś wyszukać w auto. Jak widać, nie zatrzymuje się na stacjach, przelatuje.
Wykonywana przez Michaela Boltona, która była model podtrzęsienia
Coś tam złapało z wielkim trudem na antenie zewnętrznej, gdzie powinien być sygnał bardzo mocny. Dobra. Rzut oka do serwisówki i sprawdzimy sobie, gdzie może leżeć przyczyna. Jeżeli nam w ogóle coś wyszukuje ręcznie,
Bo i jedno, i drugie.
to obstawiałbym, że głowica jest ok. Dobra, sprawdźmy sobie coś na znanej stacji. Tutaj powinien mieć stację. A ona jest jakby przesunięta o pięć setnych. Tak, czyli układ głowicy jest ok, pośredniej również. Zostaje tylko, mam nadzieję, zestrojenie tego i powinno być ok. Musiałem wymontować głowicę F M z odbiornika. Pęknięty był karkas cewki pośredniej częstotliwości w głowicy na wyjściu. Z racji, że nie miałem na podmianę takiej cewki, ani takiego karkasu, bo to karkas, <clears throat> inaczej nie karkas, tylko rdzeń. Rdzeń ferrytowy kubkowy, który nachodził na uzwojenie i karkas. Z racji, że takiego nie posiadałem, przewinąłem cewkę, dokleiłem po prostu kawałek karkasu i przewinąłem cewkę i zastosuję w tym momencie rdzeń gwintowany do środka cewki. Zmontuję zaraz i sprawdzę, czy moje działania przyniosły pożądany efekt i będę miał odpowiednie wzmocnienie na wyjściu głowicy. Potencjometr głośności Alps rozebrany.
Wyczyścić ślizgi, ścieżki oporowe, nasmarować ośkę smarem spowalniającym, złożyć i zapomnieć o temacie. Następnie wszystkie potencjometry regulacji barwy, balansu, również do czyszczenia, wyczyścić, nasmarować, zapomnieć o robocie, złożyć i będzie można się cieszyć amplitunerem na nowo.
Nagrywaj, tata.
Jestem w trakcie czyszczenia potencjometrów. Tutaj mamy już rozebrany potencjometr balansu, potencjometr do czyszczenia, do wyczyszczenia, ścieżki oporowe. Jak widać, są zabrudzone, wytarte, delikatnie wyślizgane. Wyczyszczę, nasmaruję, złożę i my...
Nie słyszę nic.
Żabciu, czekaj. Będę składał i myślę, że powinno być ok. Także przystępuję do dalszej roboty. Jeszcze zostało mi wyczyścić isostaty od załączania par głośnikowych.
Tata, no zrób mi zdjęcie.
No i pstryk zrobione. Jestem już po naprawie tego amplitunerka. Zestrojony został tor F M. Nawinięta, tak jak widzieliście, nawinięty transformator pośredniej częstotliwości, który pokazywałem, zadziałał bardzo dobrze. Super, osiągnąłem dobre wzmocnienie na wyjściu głowicy. Tor F M został zestrojony, zestrojone zostały również filtry kanałowe dla dziewiętnastu i trzydziestu ośmiu kiloherców tłumienia, ponieważ były zestrojone, podbijały nam zniekształcenia w torze F M. Tor F M zestrojony na maksimum sygnału, minimum zniekształceń. W tym momencie zapodaję sygnał na wejście dziewięćdziesiąt siedem megaherców, sygnał z generatora F M, tryb mono. Zaraz sobie włączymy stereo. Na razie mamy tryb w trybie mono, sprawdźmy zniekształcenia. Ale tak pokrótce, co zostało zrobione. Wyczyszczone wszystkie przełączniki, przełącznik wyboru par kolumnowych, potencjometry barwy dźwięku wszystkie, potencjometr głośności również wyczyszczony, wyczyszczony przełącznik z tyłu znajdujący się, o którym wspominałem, przełącznik wyboru impedancji kolumn, a on pośrednio przekłada się na napięcie zasilania końcówki, także był, został wyczyszczony. Jedne styki były tam bardzo zaśniedziałe, nie łączyły. Wyczyszczony również przekaźnik na wyjściu, na wyjściu wzmacniacza, na wyjściu głośnikowym wzmacniacza, tak aby być pewnym, że, że sygnał docierający do kolumn jest ok, że nie ma tutaj strat żadnych na, na jakiejś rezystancji styków. No i co, dobra, tu nie będziemy opisywać, nic nie będziemy sprawdzać. Oczywiście wszystkie przełączniki, nic nie trzeszczy w tym momencie, nic nie pierdzi, nie przerywa. Ok.
Sprawdźmy sobie zniekształcenia nieliniowe toru F M. dziewięćdziesiąt siedem megaherców, tryb na razie mono. Jak widać sygnał około trzydziestu watów na ośmiu ohmach obciążenia. I sprawdźmy sobie zniekształcenia, jakie osiągamy. Zniekształcenia na poziomie ośmiu setnych procenta. Sprawdźmy sobie w trybie, w trybie stereo. Włączam tryb stereo. Zniekształcenia skaczą nam do trzynastu setnych procenta maksymalnie. No i niestety, ale to jest zawsze przy stereo dekoderach szum nam się podnosi, bo w trybie mono mamy piętnaście setnych T H D plus szum, a w trybie stereo T H D plus szum sześć dziesiątych procenta. E, może ja włączę coś teraz na, na wzmacniacz, sprawdźmy sobie, sprawdzimy sobie na wejście wzmacniacza na, na złącze C D, sprawdzimy sobie, mm, jak on działa w praktyce. Na wejściu sygnał jeden kiloherc, źródło C D. Balans wcześniej nam przerywał, teraz działa bez problemu, zero trzasków. Wysokie, niskie. Także wszystko jest ok. Ja podłączę może antenę zewnętrzną, przepraszam, sprawdzimy sobie, jak nam amplituner odbiera na antenie. Ok. Bardzo ładnie stroi. Wyszukuje. Poprzednio nie wyszukiwał nam automatycznie. Nie zatrzymywał się, nie zatrzymywało się strojenie. Teraz jest ok.
Będzie Górski Rozbójnik. Spodziewamy się gości.
Pan Niedźwiedź.
Trochę Radia Kalifornia się pojawi i nawet przewidziałem sałatkę włosko-francuską, ale to oczywiście w drugiej godzinie dopiero. Zapraszam Państwa do odwiedzania naszej
No i to co w Yamasze.
na temat.
Loudness płynne do regulacji, można sobie wyregulować.
Na Gabi, na stronie jest to nasze zdjęcie, tak? Wspólne? No właśnie, na stronie jest nasze zdjęcie wspólne.
Ok, no to tyle. Mm, tyle w temacie tego małego amplitunerka. Budżetowa konstrukcja, ale bardzo dobrze wykonana, fajna. Aluminiowy panel przedni, bardzo ładnie zachowany egzemplarz, czyściutki. W środku również czysty, odświeżyłem, odkurzyłem.
Zestrojony, gotowy do pracy. Do niego załączam również, dołączam pilota. Także mam nadzieję, że będzie służył nowemu właścicielowi. Ja na tę chwilę się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się zdrowo. Nie dajcie się żadnym wirusom. Cześć.